Witam Cię serdecznie, mówi Barbara. Z okazji Andrzejek przygotowałam dla Ciebie kilka wróżb. Oto pierwsza wróżba. Spójrz na te owoce. Który owoc Cię magicznie wręcz przyciąga? Czyli na który właśnie teraz masz ochotę? Jeżeli jest to banan, oznacza to, że uwielbiasz się bawić i potrafisz każdego rozweselić, dlatego wszyscy cieszą się, kiedy przebywają w Twoim towarzystwie. Jeżeli przyciągnęło Cię jabłko, oznacza to, że Twoimi atutami są inteligencja i umiejętność wielkiego skupienia. Dzieci i dorośli bardzo cenią sobie Twoje przemyślenia. Jeżeli przyciągnęły Cię czereśnie, oznacza to, że myślisz niekonwencjonalnie i uwielbiasz rozwiązywać, rozwiązywać zagadki. Dzieci i dorośli cenią Twoją mądrość i wyobraźnię. Udaj teraz, że spożywasz wybrany owoc. To jeszcze bardziej wzmocni wróżbę. Świetnie! A teraz zapraszam Cię na wróżenie z gwiazd. Jakiego koloru gwiazda podoba Ci się najbardziej? Jeżeli spodobała Ci się najbardziej gwiazda czerwona, dostaniesz piękny prezent. Jeżeli najbardziej spodobała Ci się gwiazda pomarańczowa, już wkrótce czeka Cię wielkie szczęście i mnóstwo pieniędzy. Jeżeli najbardziej spodobała Ci się gwiazda żółta, oznacza to, że zaprzyjaźnisz się z nową osobą. Jeżeli najbardziej spodobała Ci się gwiazda zielona, czeka Cię miła niespodzianka. Jeżeli najbardziej spodobała Ci się gwiazda niebieska, czeka Cię wspaniałe spotkanie. A jeżeli najbardziej spodobała Ci się gwiazda fioletowa, spełni się któreś z Twoich marzeń. Pomachaj teraz lewą ręką gwiazdce na pożegnanie. To także wzmocni wróżbę. I, ostat-, i ostatnia wróżba. Są to wróżkowe wskazówki. Wybierz liczbę od jeden do pięciu.
Już? Super. Jeżeli wybrałaś, wybrałeś cyfrę jeden, wróżka mówi: rozwijaj swoje pasje, zyskasz uznanie i sławę. Jeżeli wybrałaś, wybrałeś cyfrę dwa, wróżka mówi: masz ukryty talent, który wkrótce się ujawni. Jeżeli wybrałaś, wybrałeś cyfrę trzy, wróżka mówi: wytrwale się uczysz i wkrótce twoja nauka przyniesie ci niebotyczny sukces. Jeżeli wybrałaś, wybrałeś cyfrę cztery, wróżka mówi: rozglądnij się wokół siebie, są osoby, które chcą się z tobą zaprzyjaźnić. Jeżeli wybrałaś, wybrałeś cyfrę pięć, wróżka mówi: pamiętaj, że zawsze możesz prosić o pomoc. I to już jest koniec dzisiejszego wróżenia. Dzisiejsze wróżby były tylko zabawą, ale w każdej zabawie kryje się ziarno prawdy. Jeżeli podobały Ci się dzisiejsze zabawy, proszę polub ten film oraz zasubskrybuj mój kanał. Z okazji Andrzejek zapraszam Cię dzisiaj na spotkanie z dobrą wróżką. Jeżeli chcesz się spotkać z dobrą wróżką, usiądź teraz wygodnie, zamknij oczy i posłuchaj muzyki. Za chwilę wybierzesz się do krainy swoich marzeń. Jeden, dwa, trzy. Jesteś już w krainie swoich marzeń. Świeci piękne słońce, jest ciepło, ptaki śpiewają i może nawet słyszysz dźwięk płynącego strumyka z oddali. Spacerujesz w tym pięknym miejscu i nagle widzisz, jak z daleka zbliża się jakaś postać. Przyglądasz się jej uważnie i z niedowierzaniem zdajesz sobie sprawę, że jest to dobra wróżka. Wróżka podchodzi do ciebie i, i wita się z tobą. Mówi, że przyszła dziś spotkać się z tobą, by spełnić jedno twoje marzenie. Może twoim marzeniem są lepsze oceny w szkole, albo wspaniała przyjaźń z koleżanką czy z kolegą. A może marzysz o ładnym ubraniu albo lalce, komputerze czy też misiu.
A może marzysz, by pani w szkole uśmiechała się częściej do ciebie? Albo by rodzice zabrali cię do kina lub na plac zabaw? Pozwól sobie teraz marzyć. Być może wróżka spełni twoje marzenia, ale by to zrobić, musi wiedzieć, jakie marzenie ma spełnić. Dlatego teraz powiedz jej, marzysz. Dam ci chwilę na rozmowę z wróżką. Wspaniale! Wróżka zna teraz twoje marzenie i być może je spełni. Podziękuj jej za to. Powiedz: dziękuję ci, dobra wróżko, za twoją pomoc w spełnianiu moich marzeń. Super! Pożegnaj się teraz z wróżką. Widzisz, jak wróżka powoli znika. I ty też wracasz do tu i teraz. Odetchnij głęboko. Przeciągnij się. Uśmiechnij się i powoli otwórz oczy. Rozglądnij się i sprawdź, co widzisz wokół siebie. Świetnie. Możesz wracać do swojej krainy marzeń i spotykać się z dobrą wróżką tak często, jak chcesz. Teraz wstań, jeszcze raz przeciągnij się, klaśnij w dłonie i powiedz na głos. Dziękuję ci, wróżko. Brawo! Ciekawa jestem, czy podobała ci się ta zabawa. Jeżeli chcesz, możesz mi o tym dać znać, klikając na przycisk Lubię to tego filmu.